Ich rodzinom ku pamięci, a wszystkim Polakom ku przestrodze. Ku przestrodze, dlatego że nierozliczona zbrodnia jest jak klątwa, a nie chcemy, żeby ta klątwa na, na kimkolwiek, na kimkolwiek ciążyła.
Ja mam pytanie, ale Ukraińcy chcą zasady wzajemności. Czy mają taką podstawę?
Przecież w Polsce na przestrzeni wieków i współcześnie żadna siła polityczna, żadne środowisko nigdy nie sformułowało programu ludobójstwa. Polacy nie mieli w swojej historii takiego haniebnego aktu jak program ludobójstwa wobec jakiegokolwiek narodu. Więc my po prostu, tu nie ma żadnej symetrii. Wszyscy, którzy próbują wmówić z, z jakąkolwiek symetrię, ofiar i win i tak dalej, po prostu są fałszerzami historii. Nas interesuje tylko prawda i tak jak Włodzimierz Odojewski napisał w jednej ze swoich powieści, prawdy nie da się pogrzebać. Ona odsłoni się przy pierwszej okazji, wstanie z grobu. I my jesteśmy właśnie